Siema, ja jestem Patryk, ze mną są
PolishElite.
I pażur.
i kontynuujemy mapkę ścieżki losu. Już ratunek, nareszcie.
No, ostatnia mapka.
Dobra, to ja się dozbroję i idziemy.
No chodźcie. Ruszajmy. No. Otwieracie te drzwi. I tutaj be...
Czemu tu musi padać?
No bo taka...
A tutaj...
Bo taki mamy klimat.
<laughs> A tutaj...
Haha.
Tutaj będą te.
Hej, Luis, mój murzyn tu siedzi.
Dlaczego siedzi, a nie stoi? Jest taki dziadek z siebie jak z Billa?
Walcie. Nie, Bill nie jest mój. Mój jest Luis.
Ja bardziej wolę grać Billem.
Karol, nie gwałć tego guzika!
<laughs>
Boże.
Jak...
Ej, to są generatory, tak?
Mhm.
Tata znowu nie... Tata znowu nie działa to wideo.
O.
Może płyty nie ma. <laughs> Lol. Wezmę M szesnaście od nieżyje, nieżyjącego świętej pamięci Billa.
A, tutaj paliwo.
Okej, lecimy po kanistry. To jest jak y, w Dead Center, jest generator i trzeba kanistry tam uzupełniać.
No. Słyszę smokera gdzieś.
To niedobrze. To jest
O, charger na mnie biegł. Ej, chodź tu ktoś ze mną, będę podawał.
jak prawdziwy murzyn. Podawaj.
Zamknij się.
Nie, bo Murzyn kradnie.
Tankuj.
Ej, Patryk, wiesz co? Ale to, ten twój plan coś nie wyjdzie, bo... Właśnie.
Właśnie, właśnie.
Eee.
To jest... To jest to.
Dobra, przeżyję chyba.
Nie zdążymy go uratować, nie? Nie wiem, czy wiesz.
Zdąży.
Wal go nie ma, no co ty czekasz?
Nie, strzelałem i biegłem do niego.
Ej, nie, nie wlewaj na... Nie wlewaj tego od razu, bo potem przychodzą tanki.
Nie.
Ta, no, na tej mapie są dwa tanki, tutaj trzeba się skupić.
Się po...
Nie, bo to ja... One chyba z czasem przychodzą. Charger.
No wypierniczać mi stąd.
Warger. Oj, wal go!
Ej, uwaga, smoker gdzieś w budynku.
No właśnie, no to nie idź tam.
I Hunter! Tak.
Przygwoździł cię, ej, zostawiliście mnie sami, nie, nie czuję się dobrze.
Weź.
Dostał heada. O, defibrylator, na razie wezmę.
Nie. A wiesz, na, na tej mapie to się mało przyda. Bierzemy kanistry i tankujemy.
Jo.
I tankujemy, nie? Jak prawdziwy tank.
W kolejce.
No, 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 no.
<laughs> Tutaj jeszcze są te dwa.
O, le, leci tank. Y, Mołotow niepotrzebny. Szybko się go ściągnie.
No.
Znaczy, na, na... Gdzie on jest tak szczerze? Gdzieś go słyszę.
No właśnie przychodzi.
O, jest tutaj!
O, tank.
Nie, nie strzelaj w to, nie strzelaj w to, nie strzelaj.
Wziąłem.
Może następną mapkę na, na zaawansowanym pojedziemy.
Może.
To jest, znaczy kampanię, bo to... Ostatnia mapka. Oj.
O, ja się.
Smoker!
Dobra, ja wlewam kolejne.
Prawie smoker mnie złapał, ale na szczęście jestem lepszy.
Fuck, tu, tu, tu był charger, tu jest charger.
Tu jest krzyż.
Psiu! A, to... <laughs> Sorry. Dobra, tutaj jakieś tam dwie są.
Mam kanis.
Ej, jestem tutaj sam, czuję się nieswojo.
Ej, tu, tu jest Hunter! Tu jest Hunta! Dwa Huntery!
No właśnie prawie dziabnął mnie.
No tutaj też.
Dobra, bierzemy i jedziemy. A Rochelle nic nie pomaga, no.
Pomaga, strzela.
Ale też mogłem ponieść.
Gdzie ty, Patryk, biegniesz?
Nie wiem. Właśnie rozglądam się, gdzie ja biegnę. <laughs> Tego...
Dwa kanistry od razu przyniosłem.
Tego nie było.
Ej, Charger tam biegnie, nie wiem czy widzicie. Uwaga, bierze Charger! Wow, ale was...
Wow.
Jeszcze kwas, kwas, kwas. Czekaj, ja się uleczę. Bo idzie tank.
To nie jest sacrifice, żeby się poświęcić, a to jest szczerze fajne. Fajny, fajny moment.
Weź, Sacrifice jest dla mnie słabą grą.
Sacrifice jest właśnie beczne, bo jak się...
Ej, a oni nam też trochę pomagają.
No tak, bo oni nas, oni strzelają. Sobie taki, takie jeszcze dwa, dwa dodatkowe te.
Wow. Gdzie są jeszcze? Tam.
Ej, nie! O nie, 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 leżę. Ej, jockey. Nie zdążycie. Biegnij. Powali mnie, powali mnie chyba. Nie.
Nie, uratowałem cię.
Dzięki. Wezmę se...
Bierz to i jedziemy.
Adrenalin.
A ty ka- To weź może to ostatnie, co
Tak.
O, tank le... To dwa tanki lecą.
tutaj zostało.
Więc grubo.
Tylko dwa.
Ładować się.
Kiedyś pamiętam grałem w Lefta jedynkę, to był taki moment, że, że aż trzy tanki szedły w jednej, na jednej mapie, nie?
Patryk, uważaj tam.
To jest rekord, mój, mój osobisty rekord.
Szły.
Wow.
Mam ostatni kanister. Dawaj, rok.
Ła! Wypier mi z twarzy.
Dobra, jeden padł.
Ma jeden pada z drugi. Czy to jest...
No tak, ale jeszcze, jeszcze chyba wchodzimy na most, tego co myślę.
Ej, ale oni nas tutaj osłaniają, to czego się boimy?
Oj, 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 lag, lag, lag.
Może moment. Ja się uleczę?
Oj, oj, ping coś. Eee, dobra.
Żeby czasu nie marnować.
A, właśnie, ja wezmę apteczkę.
No, no most. Uwaga! Jebudu.
Przejdź przez całe miasto, żeby opuścić most i żeby jechać dalej.
No.
To jest jeden z najmądrzejszych tych sposobów. Szybko ci do raszowania.
No nie strzelaj we mnie!
Jesteś murzynem.
No to...
Dawaj! Ja prowadzę! Będę pierwszy.
Co z tego, jak wszyscy muszą być przy tym.
No.
No.
Jedziemy.
Jej.
I zostawiamy napisy końcowe.
O, ktoś nie zagrał The, the, Sacrifice, The Passing. Sukcesor. Dobra, oglądamy swoje statystyki.
No tak, to zostawiamy i kończymy potem.
No. No zobaczymy jak to. Najwięcej z
Rochelle, we własnej osobie to jest coś.
trzydzieści, trzydzieści minut prawie graliśmy, zero zgonów. Z, ani raz nie byłem powalony, jak Rochelle. Najwięcej aptek.
Czyli teraz ten odcinek trwa chyba osiem minut, z tego co się domyślam.
No to krótko coś. No to finał jest, no to.
No, tamten trwa osiemnaście.
No to to jest tak. Ja, tak jak, tak jak już na ten nie.
zero, siedem, dwa, jeden. Rochelle, kurde.
Ani, ani jednego boomera nie zabiłem.
<laughs> Rochelle cztery. Ja cztery chargery.
Ale... Ja więcej spitterów i jockeyów oczywiście.
zero jockeyów.
Ja nie wierzę.
Jeden spitter.
Po raz pierwszy bot ma więcej ode mnie zabójstw, nie? To jest, niewi to jest niewiarygodne. Zawsze najwięcej miałem.
Hmm.
Ja jestem taki słaby.
Przestraszony Witch. <laughs>
Każdy po jednym.
Znaczy no towarzyszy, to jest moja celność dwa...
Ale ja mam najwięcej! Bo moje jeden jest większy niż wasze jeden. <laughs>
A samo...
Podczas kręcenia tego filmu ucierpiało osiemset siedemdziesiąt trzy zombie.
osiemset sześćdziesiąt trzy. Mało. Myślałem, że będzie więcej. Na tej mapie, na tej mapie to się użytka na dwa tysiące.
Dobra. Dobra, to będzie na tyle. Więc trzymajcie się.
No.
Do zobaczenia. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i nara.
Pa, pa.
Na razie.